Starego znalazłeś? Wyszedł po mleko, a teraz jest tutaj. Pytam na stacji, czy gazola to diesel. Gość nie rozumie, bo nie mówi po angielsku, bo to Francuz.
Gołąb, <laughs> sikorka.
Gołąb.
Kaczka.
Jaszcząb. Dajcie mi spać, ja jestem męczony, męczony, jestem. No i co? Opuściliśmy dom. Jedziemy w stronę Hiszpanii. Opóźnieni co prawda o jakieś 2 tygodnie ze względu na to, że chorowaliśmy na covid-a. Ja to jeszcze się czuję jak gówno. Podróż nam zajmie około 3 dni i mam nadzieję, że za te 3 dni będziemy już enjoyowali się ciepełkiem Hiszpanii. Dzisiaj zdołaliśmy dojechać tylko do Oleśnicy, czyli przejechaliśmy jakieś 300 kilometrów. No ale niektórych już tutaj i tak zmęczyło. Co ty za padnięty bobas? Halo. Nawet nie reaguje.
Wirek.
8:30 rano w Oleśnicy wstaliśmy, zrobiłem śniadanko. Niestety noc była dosyć zimna, było, nie wiem ile było tam, z 5-8 stopni, ale jednak było to odczuwalne po tym, jak przesiedliśmy się z domu, w którym było 21 <laughs> stopni w nocy. Wirek tutaj biedny spał na swoim posłanku i widziałem, że był zwinięty w kulkę, więc będziemy go chyba teraz owijać jakimś kocykiem na noc. Co prawda mamy to chińskie webasto, ale jakoś boję się zostawiać to włączone na noc, nie ufam Chińczykom w kwestii bezpieczeństwa. <laughs> Czekam na Olę, bo poszła z Wirkiem na spacerek i pakujemy się i jedziemy do Fryburga. Wirek, jak tylko się zatrzymujemy, to od razu staje na baczność i merda ogonkiem. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Hej.
A, no bo tu jedzie pociąg, on już niczym.
Ciapąg jedzie.
O, jaki pociąg. Jak tramwaj.
Wow. Dzisiaj nocowaliśmy w takim uroczym miasteczku Weinsberg pod Heilsbronnem. W ogóle te miasteczka są takie klimatyczne, że chętnie bym się do nich przeprowadził kiedyś, w sensie do któregoś z nich. Takie małe, ale wszystko jest pod ręką, fajne chodniczki, mało ludzi. Jak się przejeżdża w ciągu dnia przez takie miasteczko, to jest pustka, pustka. Wszyscy Niemcy pracują. Nikt nie siedzi na żadnych zasiłkach. <laughs> Dobra, nieważne. Stoimy pod Lidlem, czekamy na Olę, wszyscy pełni napięcia. Ale mordo, Wireczku, Lidl jest w lewo, tam jest Lidl. Nie w tą stronę patrzysz.
No i jest z powrotem, piesek już zrelaksowany. Wjechaliśmy do Francji, na jednej stacji jest napisane gazola, na drugiej stacji jest napisane diesel. Nie wiadomo, o co chodzi. Pytam na stacji, czy gazola to diesel. Gość nie rozumie, bo nie mówi po angielsku, bo to Francuz. <laughs> Rozliczanie na autostradach, nie wiadomo na jakiej podstawie wyskakuje bilecik 4,90. No okej, ale ja nie wiem dlaczego. Czy ten automat wie, że ten samochód jest osobowy, czy ciężarowy? Jest 22 operatorów autostrad, także nie wiadomo, bo każdy pewnie sobie <laughs> jakoś tam inaczej rozlicza, każdy jakoś inaczej to sprawdza. Generalnie to się wszystko robi na mordę. Jak tu wjechałem, to nie to, że mi przypomina PRL, bo ja PRL-u nie znam, ale Francja przypomina właśnie PRL z opowieści. Nie wiadomo, o co chodzi. Zero organizacji w tym kraju. Spaliśmy dzisiaj w miejscowości Montverdre. Montverdre? Na takim miejscu parkingowym dla kamperów. I normalnie zrobiliśmy sobie tutaj serwisik. Stoi jeszcze jeden kamperek i tutaj pani ze Szwajcarii z miłym, fajnym pieskiem. I był fajny park i w ogóle i słoneczko wyszło i jest już ciepło i jest bezchmurne niebo. No i dzisiaj dojeżdżamy już do Hiszpanii. Będziemy spali prawdopodobnie kawałeczek za granicą Hiszpanii. Ola wyszła do toalety, więc wiadomo, trzeba nadzorować. Nadzorować trzeba. Gdzie ona uciekła? Ojojoj. Poszła siku? No niewybaczalny. Stanęliśmy jeszcze przed Hiszpanią, żeby pożywić się jabłkiem i zrobić siusiu. I już widzimy tutaj zmianę roślinności z liściastej na iglastą. No i dojechaliśmy do Hiszpanii. Jesteśmy przy północnej granicy Hiszpanii, w miejscowości o nazwie, zaraz sprawdzę, L'Estartit. Stanęliśmy na takim przyjaznym, powiedzmy, parkingu dla kamperków. Tam kawałeczek dalej jest już plaża. Co prawda jest zakaz psów, ale tu chyba nie ma żywej duszy. Wszystkie te okna tutaj obok są pozamykane, zapieczętowane na zimę. Hello. Ola tutaj zrobiła obiadek. Klasycznie co? Klasycznie gnocchi. Gnocchi z kurczaczkiem.
Przepis będzie niedługo.
Idziemy na plażę dla piesków. Podejrzewam, że możemy też wejść na normalną plażę. Dopiero początek października, a tu już jest wszystko zabite dechami. I żywej duszy nie ma. Tam no, kilka kamperów stoi, z 5 kamperów stoi, kilku Litwinów i dwójka Niemców. Ale ogólnie no to tu jest pucha. Straszna pustka. Wirek pierwszy raz nad morzem. Nie wie co to, nie wie co to za piasek, czemu to tak dużo piasku, co za woda? <gasps> Boże! Co to tam jest?
Muszę zobaczyć. Co to jest?
Tak jak myśleliśmy o tej porze roku, zakaz dla piesków nie obowiązuje, bo cała plaża jest pusta. Co to jest?
To jest taka budka. Można w niej obserwować takie ptaki jak gołąb, <laughs> sikorka, kaczka.
Gołąb. Jaszcząb. Spotkaliśmy dzisiaj taką panią z Polski. Akurat nas zagadała, bo mówiliśmy do Wirka, żeby na nią nie szczekał po polsku, więc strzeliła, że jesteśmy z Polski. No, nie jest z Polski, bo tak naprawdę mieszka w Genewie, ale lubi tu przyjeżdżać do tej miejscowości. I mówiła, że jeszcze kilka lat temu podobno normalnie tutaj można było wjechać samochodem na te wydmy, a teraz to podobno wygląda kompletnie inaczej, bo wydzielili taki cały pas, tam ze 100 metrów, nie no dobra, z 300 metrów dalej jest już morze. Wydzielili cały taki pas, żeby tutaj odbudować wydmy. <coughs> Sorry, covidowy kaszel. No i postawili też tutaj taką budkę do obserwacji właśnie ptactwa, także to jest taki zalążek parku naturalnego.
O, patrz jaka ławeczka.
Park Natural, tak to się nazywa?
No.
No i rzeczywiście tutaj coś takie pływa, takie dziwne. Schowaliśmy się przed deszczem, ale <coughs> trochę <coughs> ta nasza wiatka dziurawa. Tu jest ujście jakiejś rzeczki. Z tego co czytałem, to oni próbują odbudować tą taką mierzeję, powiedzmy. Ta rzeka wpada tam na końcu i tutaj jest taka jakby podwójna mierzeja. To jest pierwsza część, ta tutaj tak ładnie nachodzi, a tam jest druga. Uciekamy, bo pada.
Bo jak wczoraj przyjechaliśmy, to było ciepło, tak myślę, że ze 26 stopni. <laughs> Coś takiego. <laughs> Coś jak?
No. No wczoraj przyjechaliśmy i było cieplutko. I dzisiaj Ola wyszła na spacer, tam na 40 minut i spotkała jakiegoś Hiszpana. I on mówi, że tu wyjątkowo wczoraj ciepło było. A my myśleliśmy, że przyjechaliśmy, o zajebiście, tutaj w Hiszpanii pogoda, słońce, tu deszcz leje. Schroniliśmy się przed deszczem. Siedzimy sobie od 2 godzin, Ola coś tam pracuje. Uśmiech do kamery. Odzyskujemy wszyscy siły. Wirek szczególnie. <laughs> Gdzieś ty tą nogę wsadził, stary. Dawaj, dygicy.
No.
Wygodnie.
Tak wygodnie, tak? Dajcie mi spokój, dajcie mi spać. Ja jestem męczony, męczony, jestem już. Także przyszliśmy złapać siły przez 2 godzinki, 3 godzinki nawet nie padało i teraz jak mamy zamiar wyjść, no to oczywiście zaczęło padać. Niezbadane są wyroki boskie. Co to za podróżnik? Halo. Przyjechaliśmy do Barcelony. Ja to tak naprawdę chciałem zobaczyć tylko La Sagrada Familia i właśnie na nią patrzę. Klasycznie stoją tutaj dźwigi, dwa aktualnie, tak jak na zdjęciach na Google czy gdzieś tam, gdzie się patrzy. I trochę jestem zdziwiony, bo przed chwilą przeczytałem, ja myślałem, że oni to cały czas remontują. A okazuje się, że oni budują ten budynek od 1886 roku i do dzisiaj tego nie skończyli. W budowie są jeszcze 4 wieże ewangelistów i jedna wieża Jezusa Chrystusa. No i rzeczywiście wygląda to tak, jakby to budowali cały czas tą wieżę, nie? Ta wieżyczka jest taka płaska, to wygląda, jakby było nieskończone. Ale te też są tak zakończone na płasko, nie? Czyli to będzie jeszcze wyższe. Tyle lat jeszcze nie skończyli. Przepraszam, pomyliłem daty. Zaczęli w 1867. Jakiś Josep Maria Bocabella powołał Związek Wielbicieli Świętego Józefa. <laughs> I wtedy zaczęli tak oficjalnie chyba budowę, a planują skończyć w 2026.
Nie sądzę.
A plecak mam na brzuchu, dlatego że Katalończycy bardzo chętnie kradną podobno w Barcelonie, więc trzeba się zabezpieczać. W ogóle wana postawiliśmy na strzeżonym parkingu, takim podziemnym powiedzmy, do 2,90 metra. Słono za ten parking zapłaciliśmy, no ale nie chcemy zastać samochodu z rozwaloną szybą. Wiecie, on tyle uśmiechów zbiera przez całą drogę, że masakra. Także jakby ktoś miał problemy z kobietami, to zapraszamy do kontaktu, Wirek pomoże. Za drobną opłatą jakiegoś paszteta podlaskiego albo suchej buły, bo suchą bułę też lubię. Sucha buła najlepsza jest w sumie. Klasyczny barceloński układ ulic, dokładnie tak jak w serialach. Można powiedzieć, że jest to układ prostopadło-skośny.
Barceloński.
Układ barceloński. Dzisiaj przyjechaliśmy do Walencji, wczoraj byliśmy w Barcelonie i wydaje mi się, że to jest ostatnie większe miasto, które będziemy zwiedzać. Wirek jest już mocno przebodźcowany tym wszystkim hałasami i tak dalej, więc musi chłopak odpocząć. Także na jakiś czas dosyć dużych miast raczej będziemy się rozbijać o jakieś wiochy i jakieś ładne widoczki, plaże i tak dalej. A tymczasem automat do recyklingu oliwy. Torres de Quart, dwie wieże murów obronnych Walencji. Mikołaj Kopernik, jak to Ola powiedziała. Żartownisiu, ty, ti, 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 ti. Tutaj jakieś ładne coś. Bank Gringota. Rzeka przerobiona na park, czego dowodem jest ten most. Jakiś targ, ratusz. Dzisiaj jest święto społeczności Walencji. No i jak widać, jest jakiś dziki tłum tutaj. Coś się będzie działo, albo już się działo, ale chyba będzie się działo, bo dopiero stoją. Ola mówiła, że może Trzaskowski będzie przemawiał tam z tego balkonu. No ale my musimy tam iść, bo tam mamy parking. Obrót. Leżeć. Łapa. Brawo. Druga. Pięknie. Super. Co ja tam jeszcze umiałem? Już nie pamiętam. Przyjechaliśmy na taką miejscówkę na dziko i Wirek już poznał koleżkę. Dosłownie po minucie. Już tam radzą obwąchiwanie krzaczków. No już kumple. Dobra, Wirek, na miejsce. I za minutkę pójdziemy, ok? No a na takiej dzikiej plaży to fajnie, tu sami kumple. Proszę bardzo. Duża wersja Wirka. Wygląda jak tata. Starego znalazłeś? Wyszedł po mleko, a teraz jest tutaj. AMG, AMG. Kręci dupą jak napęd w DVD. <laughs> Co?